Moi drodzy, witamy was w kolejnym odcinku na kanale. Jest dzisiaj ze mną gaenali. I słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w kolejną podróbę Toca Boca Life World.
Dzień dobry. To wygląda jak gra dla jednolatków, okej?
Yoya Busy Life World.
Ja...
Słuchajcie, powiem wam tak.
Busy, busy life world.
Dobrze, Busy, Busy Life World i ta gra, w ogóle styl tej gry wygląda dokładnie jak jakieś książeczki
Toka jak boka. Dla jednolatków, no.
dla małych dzieci, na których uczą się czytać czy coś.
Słuchaj, wiesz co, ale już widzę jedną zaletę od Toki Boki, mój drogi. Słońce nie jest nawiedzone.
Słońce jest normalne, dokładnie. Czy trzeba kupować te rzeczy wszystkie, czy...
Tak, słońce nie jest nawiedzone. Nie wiem, zobaczymy, ale w ogóle czy to jest Pippi Langstrumpf? Jakby, co to jest za postać w ogóle?
Nie mam pojęcia, ale te postacie są straszne.
Ta Ania z Zielonego Wzgórza? Co to jest? To jest...
Te postacie są straszne, czuję się, jakbym naprawdę... Ej!
Ej, to nie wygląda.
To nie wygląda tak źle, szczerze.
Słuchaj, może to jest Toca Boca jakby darmowa.
Te postacie wyglądają tak dziwnie.
A i czekaj, a nie mamy... Bo, ej, ale to jest normalnie to samo jak Toki Boki. Weź naciśnij to tutaj, te postacie. Czy możemy my sobie zrobić jakąś?
Tak, możemy. Hej, to jest taka kopia jeden do jednego. O ile ta inna gierka, jak ona się nazywała, ta inna?
Mika Life. Mika World?
Mika World?
Mika Life, coś takiego, no.
Słuchajcie, tam po prostu, tamta gra była podobna, ale nie była taka sama, a ta gra jest dosłownie kopią.
Ale poczekaj, najważniejsze jest to, że tak naprawdę tutaj jest wszystko darmowe, nie?
Z dziwnym stylem. No nie, nie ma opcji, że...
Więc jeżeli... Nie? No i walnąłeś się w ten mikrofon.
Nie ma opcji, żeby było darmowe, słuchajcie.
Poczekaj, ja chcę siebie zrobić. Zobaczmy w ogóle, jak to... O, tak od razu, że ja?
Że tak od razu?
Dzięki?
Dobra, poczekaj.
Dzięki, gro.
W takim razie...
Poczekaj, a ja jakby to ja powinnam sobie wymyślać rzeczy.
A proszę bardzo, myszka jest twoja.
No, co mi zabierasz? No, dokładnie, mój drogi. Poczekaj.
Tylko zróbmy to w miarę szybko, żebyśmy mogli zobaczyć, co dalej się dzieje w tej...
W miarę szybko, słuchaj, jakbyś mnie nie znał. Mój drogi, to jest bardzo...
Hej, tu jest...
Wow! Ile tu jest rzeczy!
Patrz, kocie uszy.
To nie są takie kocie uszy, jakby...
Ale takie warkoczyki, znaczy takie pyćki.
No, takie teoretycznie warkoczyki. Wiesz co, no to takie pyćki... To jest w sumie, to jestem ja. To jestem ja w sumie, ale w ogóle nie podoba mi się... Czy mamy wąsy? Czy mamy wąsy? Nie, nie robimy sobie wąsów. Czy mamy oczy? Mamy oczy. Słuchaj, jakie oczy? Robi oczy wkurzone, takie... <laughs> Nie, ale...
Ja bym zrobił z jakimś makijażem. O, to na przykład.
O, takie ładne są. Nosek jaki? Taki najzwyklejszy, nie?
No to taki chyba jak jest, tylko ten ząb jeden sobie weź z ust wyciągnij, bo...
Taki... Przepraszam bardzo, czy masz coś do mojego zęba jednego?
Tak.
Co masz do niego, mordo?
Wyglądasz, jakbyś miała 1,5 roku.
Bo to jest gra, wydaje mi się, dla dzieci, które mają 1,5 roku jakby, ale tak...
Co my tu robimy w takim razie? Czemu w nią gramy?
Bo ja mam 1,5 roku, tak wiesz, wewnątrz.
Mentalnie.
Tak, mentalnie mam 1,5 roku, ja się tak czuję. O, mogę się być wkurzona, widziałeś? Jestem wkurzona.
Dziwią mnie te ręce. Czemu te ręce są takie...
No, nie wiem, słuchaj, no ale wiesz co, może i być tak, że my się śmiejemy z gry, która tak naprawdę jest lepsza niż Toca Boca, ponieważ tutaj nie będą...
No, styl na pewno nie jest lepszy.
No ale... Marudź... O, trochę za dużo.
Co tutaj jest w ogóle? Co to ma być? O, chyba...
Czy nie można mieć oczu takich, gdzie są białka normalnie oczu?
Nie, nie będzie żadnych białek. Nie mam tych zmarszczek jeszcze. Jeszcze, moi drodzy, nie mamy zmarszczek. Trochę za duże tutaj to serduszko, prawda? Widzisz, w ogóle, widzisz w ogóle, jak ja szybko to robię?
Trochę duże.
Tylko i wyłącznie, żebyś ty na mnie nie krzyczał, że robię wszystko za wolno.
Ale na ciebie nie krzyczę w żaden sposób.
No, wcale nie. O, baby.
Okej.
Outfity tutaj są on point. Będę szczera, jakby, come on, taka? Jejku, dajcie mi takie coś w prawdziwym życiu. <gasps> To naprawdę mają dobrego tutaj tego faszonistę. Serio, jakby...
Dokładnie, osoba od... Cofnij.
Co? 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 O, no może być, jakby to nie jest aż takie fajne. Ale poczekaj, czy my tutaj mamy jeszcze inny...
Nie chcesz ogrodniczek? Były tam w poprzedniej kategorii.
Nie, jakby, no proszę cię, jakby, jak mam to do wybrania?
No dobra, dobra.
No proszę cię, no jakby całkowicie to jest... <gasps> Truskawka. Nie, jeżeli nie ma żaby, to my nie wybieramy tego. Czy jest żaba?
Chyba nie.
O, proszę. Uuu, baby! Ja wyglądam po prostu genialnie w tej grze. To jest, ja jestem w szoku, jakby ta gra jest niesamowita. Ja się nie powinnam z niej śmiać po prostu wcześniej. Trochę...
Nie.
Poczekaj.
A, te okulary wyglądają...
No, poczekaj, może znajdę jakieś fajniejsze. O, zobacz. O, no proszę bardzo.
O.
No, że to nie jest gaenali po prostu?
Doskonale, doskonała... Czy to jest wszystko już?
Tak, zapisz mnie. Koniecznie mnie zapisz.
Jak to się zapis...
Tutaj musisz wrócić po prostu. Jakby wróć chyba strzałką, ale jeżeli to stracimy.
Tu?
Nie, tutaj na górze.
Pyk.
Jeżeli to Dobra, nie straciliśmy tego.
Okej. To teraz ja, tak na szybko.
O, tak w sumie jesteś prawie podobny już.
Proszę bardzo. Włosy, tak się patrzę na swoją kamerkę. Czy są tu coś takiego?
No, raczej tak. Tak.
Albo, o, coś takiego. Nie? Coś takiego bym chciał, ale to mało, mało moje.
No ale jakby bądźmy...
To jest moje, o.
Tak, tak, to jest twoje, tak mi się wydaje.
Włosy.
Poczekaj, czy to były inne jakby kolory zielonego, czy jest tutaj bardziej mój zielony? <gasps> Tu jest bardziej mój zielony, zobacz tutaj na dół! Na dół zobacz, to jest bardziej mój zielony!
Widzę, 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 widzę. W takim razie ty będziesz mogła sobie zmienić, ale w międzyczasie...
Dlaczego masz zieloną brodę?
No. No.
Dlaczego masz zieloną brodę?
No. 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 Myślałem.
Ty jaką? No ten pierwszy sobie weź. Ten pierwszy sobie weź, to jest twoja broda.
A, no dobra.
No to jest twoja broda, no.
No dobra.
Teraz sobie oczka wybierz ładne.
Okej, to. Nos.
Wyglądasz jak postać w Animal Crossing.
Trochę.
Trochę bardzo.
<laughs> Dobra, brwi. Brwi muszą też być... Brwi mogą być trochę jaśniejsze.
Wiesz co, wyglądasz jak stary chłop. Wyglądasz jak po prostu stary chłop. Przepraszam cię bardzo.
No to co ja poradzę, no?
Albo wyglądasz jak właśnie osoba, jak jakiś drwal po prostu. Nie z McDonalda, ale tak naprawdę.
Co ja poradzę?
No, jeszcze się cieszysz jakby, no ja nie rozumiem, o co chodzi.
Teraz wyglądam jak stary chłop. Czekaj.
No, wyglądasz jak stary chłop, no.
Oto, oto.
A teraz wyglądam jak bezdomny z jednym zębem.
Powiem ci tak, w porównaniu ze mną, bądźmy szczerzy, w porównaniu ze mną to ja, no ja nie chcę nic mówić, ale jakby trochę gorzej wypadasz.
Dobra, dobra, dobra. Tyle.
Tutaj nic, ty sobie jakoś tutaj tą...
Ubrania. Ja wiesz, czego ja szukam.
Tak, szukasz koszuli w kratę. I raczej chyba jej nie uzyskasz z tego, co widzę.
Muszę ją... O, w szlafroczku mogę.
Nie, proszę cię, teraz wyglądasz jak bardzo podejrzany tutaj ten, jednostka osobowości i społeczeństwa, która nie powinna przebywać z dziećmi.
O, to poczekaj.
Jakiś taki no...
Coś...
Ojej, o.
Nie.
No stary chłop... O, tutaj wyglądasz bardziej jak jakiś raper czy coś.
O, nie, dobra. Będę elegancko, proszę bardzo.
Jezu, wyglądasz, jakbyś mi próbował sprzedać Thermomixa.
Dokładnie, komplet garnków.
Tak, i w ogóle jakby, albo wyglądasz, wiesz co, jak jakiś nauczyciel, tylko taki nauczyciel, którego nikt nie lubi, bo jest zbyt bardzo taki, wiesz, no.
Bardzo, bardzo ze szczegółami tutaj widzę, mówisz.
O, możesz mieć, hej, możesz mieć, jakby kwiaty we włosach.
O. Tu, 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 tu.
Możesz mieć kwiaty we włosach, jestem całkowicie...
O, teraz wyglądam jak sprzedawca.
Naprawdę tak się zostawiasz.
Proszę bardzo, z okularami.
Poczekaj, czy możemy mi zmienić kolor włosów? Czy możemy mi...
Pyk.
To jest bardzo istotne, to jest bardzo istotne, ponieważ jest kolor...
Bardzo istotne, proszę bardzo.
Tutaj na dół, musisz pójść na dół.
A nie taki?
Nie, to jest mój. To jest mój przecież, ja mam taki ciemny, no.
Okej.
Ej, no. Porównajmy się, jakby porównajmy się, moi drodzy. Kto tutaj jest, no, bardziej wyszukany?
Doskonale.
Tak, bardziej doskonały. Kto jest bardziej doskonały tutaj?
W takim razie, moi drodzy, co, wow. Ho, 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 ho.
My tu jedziemy gdzieś, ej. Słuchajcie, ja teraz chcę...
Patrz, trzymam się za ręce? Czy to tylko tak sobie... Nie, tak sobie tylko stoimy.
Wygląda, jakbym była twoją córką. Przepraszam bardzo. Czy w ogóle te postaci się jakby tak ruszają w dziwny sposób, nie? Jak takie lalki trochę.
Co my tu mamy zrobić jakby?
Nie wiem, idziemy do miasta, kochanie.
Yoya Creator Station.
O, dostaliśmy prezenty jakieś w ogóle.
Co tu jest jeszcze? Pyk. Halo.
Nie, nie, nie możesz. O, to jest może dla mnie bardziej.
Oczywiście czy da się trzymać? Hej, to jest dosłowna kopia Toki Boki.
Toki Boki. Ale słuchaj, wiesz co, mi jest trochę głupio, że ja ją tak, nie wiem, tak powiedziałam złe rzeczy na tą grę, ponieważ wydaje mi się, że ona, słuchaj, w niektórych aspektach jest ciekawsza od Toki Boki.
O patrz, trzeba kupować rzeczy.
No tak, ale zobacz, ile tutaj jest jakby darmowych rzeczy. W Toce Boce aż tyle nie ma.
No w sumie, ale jest dużo więcej, patrz, tu jest tylko to, statek, te dwie rzeczy.
Aż tyle darmowych właśnie. No. Ej, wydaje mi się, że to naprawdę może być lepsza podróbka Toki Boki.
Ale to wygląda gorzej, te postacie są brzydsze. Hej,
Wyglądają gorzej, ale jest więcej darmowych rzeczy.
weź postacie z tej gierki, tej to się nazywało Miga.
Mika World, to Mika Town, Mika Town, Miga Town. Mhm.
Weźmy postacie z tej Migi, bo ta Miga miała bardzo ładne postacie. Miasto stąd.
O, pójdźmy do parku na przykład. Tutaj jest jakiś aniołek.
Park.
No, jakiś aniołek na środku.
A to nie byliśmy tu dopiero co?
Nie, o, serio?
Tak.
A nie możemy jakby pójść do tego aniołka, bo mi się na przykład podoba jakby, jak to wygląda.
Chyba niekoniecznie, wiesz.
O, słabiutko.
Ale shopping mall. Zobaczmy, co jest w centrum handlowym.
No to idziemy na zakupy. Mam nadzieję, że nieprawdziwe jakby zakupy, prawda?
Mam nadzieję.
Dzień dobry.
O, proszę, ej.
Czy są tu też jakieś sekrety?
Sekrety. Nie, mój drogi, nie dostaję żadnych sekretów, chyba że naprawdę są.
Jesteś pewna?
No nie wiem.
A może?
No, czy coś tu jest?
Piętro wyżej!
A gdzie jesteśmy my?
Nie wiem, nie włożyliśmy siebie na razie. Ale hej, to naprawdę jest jeden do jednego kopia.
Ale nie ma takich uroczych zwierząt, będę szczera. Zwierzęta nie są tak urocze. Naprawdę, jakby czy mam tutaj swoją żabę? O, to mi się podoba, poczekaj, mi się podoba ta kaczka. I mi się podoba tutaj ten żółw. Skąd wiedziałeś, które rzeczy mi się podobają?
O, czy to jest secret? Czy to jest secret? Uwaga.
Kochanie, ale ten sekret jest jakby... No nie wiem.
Secret?
No i teraz musisz tym, no dawaj. Robisz, robisz, robisz i co? Nie ma sekretu, jej, to po prostu plac zabaw.
Ta gra jest miliard razy gorsza od Toca Boca z tego powodu, że nie ma secretów, których można użyć.
Niesamowite. Mi się nie wydaje. Naprawdę, jeżeli ktoś jakby nie ma kasy na Tokę Bokę i chce pograć w grę, która...
Ale Toca Boca jest też za darmo, to też jest za darmo.
Tak, ale tutaj jest więcej rzeczy do robienia. Czaisz? Musisz... Nie wyjąłeś nas. Nie dałeś mi moich zabawek.
Sprawdzamy rzeczy, sprawdzamy lokacje, jakie tutaj są. Na przykład beauty salon. Nie chcesz do salonu piękności pójść?
Nie. Chcę mojego żółwia.
A możesz cosplayować jako zombie, jeśli byś chciała.
Chcę mojego żółwia.
Proszę bardzo.
Chcę mojego żółwia.
Dostaniesz swojego
Gdzie jesteśmy my? Ej, nie ma nas.
Utknęliśmy na tamtej lokacji. Nie da się ich zmieniać.
Utknęliśmy. Nie mów, że utknęliśmy w parku. Tak może być, słuchaj.
<sighs>
Ale hej, może ja bym się chciała pomalować. Na przykład sobie chciałabym jakieś te rzęsy dokleić czy coś. No nie wiem.
Chyba się nie da.
No, słuchaj, gdzie my jesteśmy? Jakby wy...
Masz tutaj solarium, masz na oczy coś, masz szlafroczek do założenia, ale tych rzeczy tutaj nie da się używać.
No tak. Jesteś pewien? Jakby weź na tej osobie, która teraz cosplayuje jako zombie.
Okej. Czekaj.
No weź zabierz jej tą maseczkę z łba.
Już, poczekaj.
No weź tą maseczkę. Maseczkę z łba jej zabierz, bo...
Pyk.
Dobra, zabierz to. Teraz weź pędzel.
Pędzel.
Tak, pędzel, namocz. Namocz w tym pudrze.
Ja nie... To jest zbyt skomplikowane, ja nie wiem, jak to się robi. Dobra, namoczyłem.
No i teraz dopiero, no. A spróbuj teraz szminkę jakby jej nałożyć na usta.
Szminka?
No. A nie działa.
Nie, mówiłem, że nie działa.
Trochę słabo.
Mówiłem, że nie działa. Psik, psik, nic, nie.
Nie, nie możesz... Nie, nic, nic. Absolutnie, całkowicie nic. Ale chociaż hybrydki możesz sobie zrobić, więc...
Moi drodzy, lepsze to niż Tomiga. Bo Tomiga w tym miga nic nie było.
Wiesz co, powiem ci tak.
Jest też jeszcze jedna gierka z jakimiś króliczkami, jakimiś takimi dziwnymi.
Ja będę szczera, jeżeli ktoś nie ma kasy na Tokę Bokę i kupowanie coraz nowszych dodatków, ponieważ tam niby teoretycznie są tanie niektóre, na przykład 3 zł, no ale dla niektórych 3 zł to może być naprawdę dużo, więc to też trzeba wziąć pod uwagę, to uważam, że to jest naprawdę bardzo fajna alternatywa. Trochę mi głupio, że...
Trochę mi głupio, że ją tak skrytykowałam na początku, ponieważ rzeczywiście, o jak ładne, hej, kup mi taką torebkę, taką w ten serduszko.
Którą? Gdzie?
Tutaj, taka różowa, no, no, strasznie mi się podoba.
O taka? Może.
Wracając, naprawdę jestem tutaj zaskoczona i serio chyba nawet polecam. W ogóle tutaj zobacz, mamy męża, który czeka.
Strój ślubny, można brać ślub w tej.
No i w ogóle super, nie? Jakby naprawdę...
No nie, szczerze, te postacie tutaj wyglądają dużo lepiej niż wyglądają na tych takich obrazkach promocyjnych.
A, rozumiem, czyli jakby...
O tu jest, to jest miliard razy gorzej.
Tak, to się zgadzam. No ale słuchaj, naprawdę wydaje mi się, że jeżeli komuś się nudzi i...
Ile kosztują dodatki? 3, 9...
Czyli to są dolary, czyli to jest 12 zł.
Dużo.
Tak plus minus. Więc jednak więcej niż w Toce Boce.
No ale dobra, moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o tą gierkę, chyba. Myślę, że moglibyśmy ewentualnie kupić rzeczy i zobaczyć, ale chyba tutaj nie ma co.
Tak, to już jest wszystko do kupienia.
Kto chce sobie sprawdzić, ten sobie sprawdzi. Tym bardziej, że każdy z was ma raczej telefon swój, na którym może mieć tego typu gierki. Więc moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ocena.
Naprawdę powiem ci 7 na 10.
7?
No, nawet 8.
Ja myślę, że punkt mniej niż oryginalna Toca Boca.
Okej, no w sumie no, ma rację.
Nie wiem, ile Toca Boca powinna mieć punktów, więc punkt mniej.
Toca Boca jest jakby oryginalnym, więc zostaje absolutnie dzisiaj na 10, jakby wiesz, to jest jako oryginał.
Tak czy inaczej, moi drodzy, dzięki za oglądanie. Możecie napisać w komentarzu, co wy sądzicie o tej grze. A my się z wami żegnamy. Do zobaczenia. Cześć!